Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, mam nadzieję, że wszystko u was jest w porządku. Słuchajcie, wczoraj w sklepie pojawiła się paczka o takiej pięknej nazwie, raport środek sezonu 2. Można tutaj trafić karty związane z mundialem. Mamy gwarancję trafienia takiej karty, największa szansa jest na trafienie Path to Glory, więc zakładam, że wpadnie zaraz tutaj Bufal. Mam jednak nadzieję, że będzie chociaż to ktoś, kim zagram jeden mecz. Później zrobimy pika, w którym można trafić podobne karty. Najpierw jednak wolę trafić kartę, nad którą to kontroli nie mam. Czy opłaca się to otworzyć za 75 tysięcy monet? No nie, chyba że traficie Messiego. Mamy Path to Glory, czy to będzie... Zapomniałem, że w ogóle taka karta istnieje. No jest to Oviedo i gdybyście wydali na to 75 tysięcy, to raczej nie bylibyście zadowoleni i w środku... <laughs> No nawet porządnego foderu nie ma, wow. No macie do wyboru, albo stracić 6 dych, albo 75k w grze. A jako że jutro się kończy sezon, to wreszcie nie będziemy trafiać już tych czerwonych player picków w paczkach. Miało być tak pięknie, cudowny okres w trakcie mundialu. Już nie chcę kolejny raz po tym jechać, ale raczej wspominać tego nie będę. Zobaczmy, ile kart tylko uzbierałem. 1150, ok. No jeśli dobrze rozumiem, za 14 dni, gdy to nagrywam, powinniśmy otrzymać te nagrody za wszystkie poziomy, bo tam widziałem pytania, czy otrzymuje się tylko za poziom 10. Nie zdziwię się, jak będzie taki błąd, ale no nie no, dostajemy każdą nagrodę z tych poziomów. Plus jest taki, że odblokowałem tę paczkę za 100 tysięcy z zadań, dlatego mam nadzieję, że teraz coś fajnego trafimy. Tu jest gwarancja 84+, coś czego niestety nie mamy za Rivalsy i jest walkout, więc no nastawiam się na kartę, którą będę mógł przepalić w SBC. Luka Modric, 88 oceny ogólnej, jak za darmo to pięknie, no ale prócz Modricia, nic szczególnego. Jeśli oglądacie to dzisiaj, czyli w środę, pamiętajcie o tym, by skończyć kwalifikacje do FUT Champions, ponieważ w związku z tym, że rozpoczyna się nowy sezon, to jeśli nie skończyliście kwalifikacji, wasz progres się zresetuje. Tego raczej nie chcecie, jeśli w miarę dobrze zaczęliście. Trochę się bawiłem z moim składem, bo tak zastanawiałem się, czy mogę mieć coś lepszego. Gdybym sprzedał teraz Davisa, miałbym około 1 000 000 monet, kupiłem sobie Luisa Suareza na ławkę i tak, wiecie co, mam problem z ulepszaniem, bo no... Tak mam ustawiony ten zespół, że Perisic jest tutaj, wiecie, ze skrzydła przesuwany do środka pola i potrzebuję po prostu kogoś na SPO, kto może grać na skrzydle. Dobra, wiecie co, nie będzie to jakiś nadzwyczajny transfer, ale jeszcze nie grałem tą kartą w tym roku. Będzie to mundialowy Joe Cole, który kosztuje teraz 247 tysięcy. Akurat 246, przepraszam, na idealnej pozycji z pasującym do niego stylem gry. Dzięki temu tylko Mbappe nie ma pełnego zgrania. Nie jest to nowa karta w tym roku, no bo Joe Cole był bohaterem już w poprzedniej FIFA, aczkolwiek wydaje mi się, że ma predyspozycję do bycia bardzo dobrym skrzydłowym, no i też tym QL-em sobie już trochę pograłem, w końcu zagrałem nim 373 spotkania. Pewnie Cole'a już jutro tutaj nie będzie, choć kto wie, może mnie pozytywnie zaskoczy. Chciałbym, kurczę, dać Koreę do pierwszego składu, ale zrobiłbym to, gdyby pojawił się ten Otamendi. Wtedy wykminiłbym coś z Enso. A propos Enso, to zostały zaktualizowane te zdjęcia na niektórych kartach z Argentyny, no i kurczę, aż boli, że tak pięknego zawodnika nie mogę mieć w składzie od pierwszej minuty. Nie wiem, co się stało z tym Otamendim, bo był w przeciekach, ale zniknął. No nic, bywa. Okej, co tutaj kolega ma? Ma Vieira, ma Guimarãesa, Volera, De Bruyne, Sterlinga. No dobra. <laughs> Dalej gramy sobie te kwalifikacje. Nawet nie wiem, czy ich dzisiaj nie skończę.
O kurczę, to było dosyć prymitywne. Ronaldo, poprzeczka, będzie dobitka, będzie obok bramki. Nie strzeli stąd, prawda? Dobrze Dudek, ale też ciekawa próba. Muszę pamiętać, żeby stosować te niskie strzały, ponieważ bywają mega skuteczne. Perisic, będzie gol? <laughs> 1-0, asysta Garrinczy. Prościej tego zrobić nie mogłem. Dobra, niestety przez ostatnie pół godziny musiałem grać jedną ręką i chyba nie było teraz spalonego. No nie mówcie, że akurat jak kurde mam dwie łapy na padzie, to stracę gola. Nie, okej. Damy odpocząć Cristiano i wejdzie. A wiecie co, nie Korea. Luis Suarez. Tyle mówiłem, że chcę nim zagrać, to wreszcie nim zagram. Hop. Suarez, ale też ma Laurent Blanc, przeciwnik wie co dobre, choć mamy odbiór, na pewno poczujemy agresję Urugwajczyka. Dobra, trzeba myśleć. Polecę Garrinchą, bo w końcu jest szybki. Mbappé... Kurde, dałbym radę do niego zagrać, ale to będzie wrzutka na co? Na M... To było głupie, ale zadziałało. 2-0. Chciałem na Suareza wrzucić. Oj, Iwan wziął teraz dwóch pomocników, szykuje się uderzenie z dystansu. Ej, fajnie leciało. Tak, gram te kwalifikacje, ale jeśli chodzi o ligę weekendową w tym tygodniu, to nie będę, kurczę, grał na maksa, bo niestety nie będę miał czasu. Będę trochę poza domem, no ale okres świąteczny, jej mogłoby to wydłużyć na przykład do wtorku. Poczekajmy, bo jest Rudy, ale nie pokonuje Dudka. Dlatego pewnie jak wrócę do domu, to wbiję, nie wiem, do 9, 11 zwycięstw, pewnie do 11, żeby chociaż mieć troszkę lepsze te nagrody. Ale no na powtórkę nie ma co liczyć. A teraz Suarez, lewa. Jeszcze tak a propos tego mojego wyniku w FUT Champions, nie wiem ile w tym było skilla w przypadku, ale ogółem czuję, że lepiej gram w defensywie. Jednak rady od Liska pomogły i tutaj mówię <laughs> kompletnie szczerze, to nie było nic zaawansowanego, ale odkąd zacząłem bardziej się zmieniać tym prawym drążkiem, to zmienianie mam zależne od piłkarza, to czuję różnicę, też mniej wybiegam tymi obrońcami, czuję, że wreszcie zrobiłem jakiś progres. No i teraz pytanie brzmi, czy uda się kiedyś jeszcze powtórzyć te 18 zwycięstw? No wcześniej, momencik, Suarez, finezyjne uderzenie, kurde. No wiecie, wbiłem 14, wbiłem 16, gdy wbiłem 16, mówiłem, że kiedyś chcę wbić 18. Ostatecznym celem pozostaje <laughs> 20-0. Lisek napisał, że nie jest to takie trudne w tym roku, więc ej, nieładnie, ale to jest Jerzy Dudek, no piękny... Cancelo, to była twoja piłka. Więc tak, Lisek pisał, że możliwe jest 20-0 w tym roku, więc po toty, słuchajcie, po wielkim openingu zbuduję najlepszy skład w historii, zabawimy się. A teraz Suarez, no teraz to już musi wpaść. Dobrze, 3-1, klasyczna fineska w jego stylu. I to jest koniec. Teraz zróbmy pika mundialowego. Ej kurczę, bo ja tego Pavarda muszę sobie odblokować.
Normalnie w Rivalsach idzie to zrobić. A wszedłem do tego menu, bo jeszcze mamy do zgarnięcia trzeci token. Jest on tutaj w świętowaniu pierwszego właściciela. Wystarczy wygrać jeden mecz towarzyski. FUT Life własna jedenastka. Dobra, nie wiem co tutaj jest do trafienia. Karty związane z mundialem. Trafmy kogoś fajnego. Gakpo, kapitalny super zmiennik, kosztujący około 30-40 tysięcy, ale jako że bardzo przyjemnie używało mi się jego potma na samym początku gry, to wydaje mi się, że teraz będzie przyjemnym akcentem z ławki. Okej, to mi się podoba. Okej, wracamy do kwalifikacji. Kier, Tomori, Owairan, Ken, Messi. Tak, powiem wam, ciekawa drużyna. Bardzo szanuję za tego Kiera na środku obrony, choć tak patrzę na niego, 80 tempa. To dobra karta. Zobaczymy, jak mi pójdzie w tym spotkaniu, bo kurczę, jako że w miarę dobra forma jest, może uda się powalczyć nawet o 10-0, dlatego najwyżej jutro zrobilibyśmy takie większe otwieranie nagród. Najpierw jednak zajmiemy się tym meczem, bo widzę, że nie będzie łatwo. Uwaga, Owairan, no i klasyk 1-0 dla rywala. Mbappé łatwo uciekł od Theo Hernandeza, tylko czy wejdzie Cristiano, bo tak chciałbym na niego wrzucić, o to właśnie chodziło. Znów Kier, no już drugi raz mnie tutaj powstrzymuje. Pierwszy raz gram w tym roku na Jaszyna i ciekawe, czy będzie miał jakieś nadzwyczajne interwencje, choć najpierw to ja muszę stworzyć sobie dobrą sytuację. Roberto Carlos, lewa noga w akcji, będzie Garrincha, przekładanka i teraz Cristiano Elastico albo po prostu... Dobra, ważne, że pomógł mi wbić 18 zwycięstw, teraz już może lecieć na ławkę. Okej, to było dobre, tylko trochę gorzej mi to wyszło. Mbappé, na szczęście jeszcze Cole i teraz Cristiano, dobrze, 1-1, już go chciałem zdejmować. Chciałem się zabawić we francuskiego trenera, ale wiedziałem, że prędzej czy później nas nie zawiedzie. Podłącza się tutaj Kylian Mbappé, ja zachowuję zimną, tak, nie dość, że czekałem naprawdę, wyczekałem, to i tak strzeliłem tam, gdzie się przesunął. Pierwsza sytuacja Gakpo, dobre wejście, to co, możemy od razu przelobować i gdybym przyjął, to pewnie wtedy by wpadło. O, ładnie to zrobił i... Ale Dudek, naprawdę! Pięknie gra ostatnio, teraz Marchisio, no czemu nie możesz podać obok Marchisio, Łajzo? Gakpo ładnie się wrócił kierem, ale Mbappé to wygrywa i prawie trafia do siatki. Gakpo, dobry dribbling, przekładanka. Chciałbym podać na przykład tutaj do Cristiano, ten przy słupku, no i ładnie Jaszyn. Ale dobra, błąd za błędem, Gakpo teraz to już musi być. 2-1, brawo. No przeciwnik też ładną zmianę zrobił, wszedł Gareth Bale, którego się obawiam. Nie jest najzwinniejszy, no ale jednak jego lewa noga jest niesamowita. Vini. Aha, to było ciekawe, jestem ciekaw czy celowe. Nie no, Gakpo, jesteś sabotażystą. Dobra, strzelił na 2-1, ale reszta to jest tragedia. Roberto Carlos teraz nie doleciał ze wślizgiem, no proszę, bez dogrywki, no nie wierzę! Karny dla widzów. Dobra, pierwszy do piłki podchodzi Garrincha, mocne uderzenie, no naprawdę. Za dużo mundialu oglądałem. Marchisio!
Nie ma, brawo Dudek. No to co, Laurent Blanc mocno pod poprzeczkę, niech się... Nie, teraz przysięgam, lewy górny wychyliłem na... Bale, nie, ale naprawdę przysięgam, lewy górny miał być tym Laurent Blanc. Wściekły jestem. No bardziej tej gałki wygiąć nie mogłem, brawo Bufal. Zobaczmy, co zrobi Park Ji-sung, doskonale. Dobra, znów prawy górny, robimy to, Enso, super. Jerzy Dudek kontra Buchanan, sam środek. No mamy remis, to trzeba wykorzystać. Kylian Mbappé, kolejne potężne uderzenie. Mbappé, no rywal nie drgnął. I oby to teraz obroni. Zobaczmy. Jerzy Dudek kontra Kier, który był szefem w tym meczu środek. No i dziękuję bardzo, mamy zwycięstwo. Dobra, zrobimy tak, że w jutrzejszym odcinku dogram do końca i odbierzemy sobie nagrody. Do tego dołożę nagrody sezonowe, żeby trochę tego było. I nie wiem, czy nie sprawdzimy też Yaya Toure w tej wersji podstawowej bohatera, bo tak jakoś, no nie wiem, jeszcze go nie było na moim kanale, wiem, że każdy już nim grał, ale ja nim nie grałem. Jeśli chodzi o Cole'a po dwóch meczach, to no miał jedną asystę, ale muszę trochę więcej nim pograć, żeby wydać jakąś poważniejszą opinię. No nie jest Garrinchą, który no jest jedyny w swoim rodzaju, ten dribbling, jego szybkość. Na razie wydaje mi się, że ktokolwiek mógłby u mnie grać na skrzydle, byleby był szybki i potrafił dryblować i podać. Dużo jest takich kart w grze i nie wiem, czy warto wydawać tyle pieniędzy na Joe Cole'a, ale w piątek ma się pojawić ASM. Na koniec zrobię 5 takich paczek. O proszę, Thomas Müller, to jest walkout, przepraszam, nie zwróciłem uwagi na te fajerwerki, które wyskoczyły. No klasyk, tak naprawdę dzień bez trafienia Müllera dniem <laughs> zmarnowanym, no naprawdę. Wydaje mi się, że to jest najczęściej trafiony walkout przeze mnie w tej Fifie. Drugi pewnie byłby Keylor Navas. Dobra, paczka druga, ja tam już jestem zadowolony, bo szczerze nie oczekiwałem żadnego walkoutu tutaj, no nic nie ma, bo reflektory nie poszły w górę, możemy quicksellować, bo zapewne mam niewymienne duplikaty, ale może jakaś taka jedna biedna karta mundialowa, może być znów Gavi. Fabian, super. Czy będzie fajerwerek? Nie ma, będzie to Di Maria, którego jutro pewnie ukończę. I ostatnia paczka, niestety kończymy dosyć przykrym akcentem, tym razem nie Müller, lecz Brandt, that's class. Dobra, na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, do zobaczenia jutro, życzę wam powodzenia w nagrodach sezonowych, dajcie znać w komentarzach, co trafiliście z tego pika, który się pojawił, jeśli go zrobiliście, przypnę wam serduszko, do jutra, cześć!